Co znajduje się wewnątrz czarnej dziury? Jako widzowie filmów science fiction jesteśmy przyzwyczajeni do widoku czarnej dziury jako gigantycznej ciemnej kuli z orbitującym dyskiem rozgrzanej do białości materii. Ale co my właściwie widzimy? Ta czarna kula widoczna dla nas jest zwana horyzontem zdarzeń. Jest to granica, po przekroczeniu której już nic, nawet bezmasowe światło nie może uciec od przyciągania czarnej dziury, ponieważ wtedy obiekt musiałby poruszać się szybciej niż światło, co objaśniałem w poprzednim filmie o czarnej dziurze. Poza horyzont zdarzeń fizyka nie sięga, ale jest dużo spekulacji na ten temat i teorii. Podejrzewa się, że za horyzontem zdarzeń przyspieszenie osiąga niebotyczne wartości, a dysproporcja sił grawitacyjnych na małych odległościach po prostu rozrywa materię na strzępy. Wszystko, co wpadnie poza horyzont zdarzeń, dąży niechybnie do osobliwości, czyli punktu, gdzie gęstość i przyspieszenia osiągają wartości nieskończone. Zrozumienie istoty osobliwości wymaga pojęcia ogólnej teorii względności, co wykracza poza krótkie filmy na YouTubie, więc na ten moment nie będę kontynuował tego tematu. Zachęcam do dzielenia się przemyśleniami i pytaniami w komentarzach.